Witam, witam, jestem Mike, a to jest już 9. odcinek serii, która nazywa się Modne Przygody, a w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do kolejnego wymiaru, jednak tym razem nie z moda Polish FMMS, a normalnie wymiaru, który w Minecrafcie bez modów nawet jest. Oczywiście mowa tutaj o Netherze, jednak prawdopodobnie właśnie na tej serii ten Nether wygląda całkiem inaczej. Mówię prawdopodobnie, bo nie jestem na 100% pewien, więc jak wejdziemy i okaże się, że tam nic nie ma, no to będzie średnio. W każdym razie, o ile się nie mylę, właśnie mod Biomes of Plenty oddziałuje również na Nether, dzięki czemu występują tam, powiedzmy, nowe biomy. Dlatego też dzisiaj to sobie wszystko zwiedzimy, a jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, koniecznie zostawcie tutaj standardowo ogrom łapek w górę, subskrypcję i koniecznie po obejrzeniu tego odcinka napiszcie również komentarz, a ja teraz bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. I jeszcze jedna ważna informacja, zanim zaczniemy. Mam tutaj wrzuconą nową wersję, powiedzmy taką mini wersję, ale jednak moda Polish FMMS, no dzięki czemu mogę już sobie normalnie craftować patyki, czego nie mogłem robić na poprzednich wersjach. Na szczęście Kabanos to szybko, szybko poprawił, no i właśnie można tutaj grać i normalnie sobie te patyki mimo wszystko craftować, bo to by się czasem przydało. W ogóle co to jest? To działa jak trapdoor, ty. Ale fajną altankę można z tego zrobić. No, czas się będzie tym zająć, ale to na pewno nie dzisiaj, jednak już jakiś tam pomysł jest. Helikopter chyba nam się przyda w Netherze, więc trzeba go również zebrać. Więc standardowo mam pistolety, mam helikopter, mam tutaj tarczę, jakieś tam uzbrojenie w miarę dobre mam, to ma w ogóle 1000 użyć, jeny. Myślałem, że 500, ale aż 1000? No to chyba szybko z tego nie przestanę korzystać. Tutaj mamy również węgiel do helikoptera, jakieś tam papryki, no w sumie tych mogę wziąć więcej, bo zawsze się tam tych papryk faktycznie może trochę przydać. Chociaż raczej nie zmarnuję nawet tych wszystkich, no ale poprzezorny zawsze ubezpieczony. No i jeszcze skoro Nether, to obsydian by się przydał, ale tego chyba nie ma, więc będzie nieciekawie. Tutaj nigdzie tego nie mam, a może tutaj? Nie, no nie widzę, żeby tu gdzieś był obsydian, więc trzeba się będzie wybrać do kopalni, także pochodnia w łapę, bo chyba mam tutaj Optifine'a, z tego co pamiętam. Dokładnie, więc pochodnia w łapę i idziemy sobie do kopalni. Mam jakąś pochodnię w ogóle? Mam, okej. O ty, to jest ten, nie krab albo... Nie wiem, co to jest, jeden krab albo homar. Homary raczej są większe, to to musi być krab. Da się to wziąć do wiaderka? Da się, ty! Jakie fajowe! To jest krab albo homar. Czy homar ma chyba większe szczypce, więc to raczej homar nie jest. No ciekawe, na pewno to sobie gdzieś zostawię. Takiego moba z pewnością użyjemy sobie gdzieś w naszym tym tam domku, w jakimś ogrodzie czy coś. Myślę, że fajnie to będzie wyglądać. I ogólnie przydałoby się z tą bazą ruszyć, bo mimo wszystko no zbudowałem tę wieżę i na razie projekt stanął. Ale to dlatego, że Bardziej chciałbym się tutaj skupić na przygodzie niż na bazie. Okej, tam jest chyba lawa, dokładnie. I chcę wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, czy nie nagram o tym osobnego filmu, bo teoretycznie fajnie mógłby się oglądać. No ale to tak swoją drogą. W każdym razie, nie wiem, czy wiecie, ale znamy datę właśnie Mineconu, czyli tej, powiedzmy, imprezy, tego wydarzenia, na którym zostanie nam zapowiedziana aktualizacja Minecrafta 1.19. To będzie 16 października o godzinie, o ile się nie mylę, o godzinie na polski, o godzinie 18. Coś koło 18, bo zaczyna się to według tam czasu, kurde, wschodnio, nie wiem, jakoś to kurde jest, może teraz wam się to wyświetli na ekranie, bo jakby tam pisało coś w stylu, nie wiem, ET czy EDT, coś takiego. I właśnie to jest czas jakiś tam inny i o 12 godzinie tego czasu właśnie się ten Minecon się zacznie, a na polski to będzie właśnie czas około godziny tam 18, więc wkrótce, może już nawet w tym odcinku, pojawi się taka oficjalna zapowiedź właśnie, zanim się odcinek zacznie, jeszcze przed wstępem, że zapraszam Was na live'a, oczywiście z polskim tłumaczeniem, który odbędzie się właśnie 16 października o godzinie, no zaczniemy sobie chyba około nawet powiedziałbym 12, polecimy 6 godzin i później jeszcze kolejne 2 godziny na Minecon. No także myślę, że będzie się po prostu działo. Mam nadzieję, że dam radę coś powiedzieć po tym live'ie, dlatego że chciałbym wam od razu nagrać odcinek z rzeczy, które zostały nam zapowiedziane. Jeny ludzie, 1.19, jak to brzmi? Przecież ja pamiętam dosłownie, jakby to było wczoraj, jak oglądałem Minecon u Tidzimiego właśnie na kanale z tym polskim tłumaczeniem, tam oczywiście Graf tłumaczył jak co roku i był to Minecon, na którym zostało nam zapowiedziane 1.14, to była no świetna sprawa, naprawdę wtedy się tak chyba rozkręcałem z Minecraftem i chyba wtedy nawet chwilę później, bo chyba tam rok później właśnie zacząłem kanał na YouTubie. Ja pamiętam naprawdę, jakby to było kilka dni temu, a już mamy 1.19. Prawdopodobnie w przyszłym roku już pojawi się 1.20. Jeny, ale ten czas leci. 16 sztuk obsydianu mamy, więc spadamy. Kurde, znowu rymuję, coś jest nie tak, coś jest nie tak. Dobra, chyba wszystko, co potrzebne mi do Netheru mam, więc postawmy sobie tutaj portal. Jak widzicie, mamy zbudowany portal, odpalony, za chwilę sobie tam wejdziemy, ale jeszcze wam powiem szczerze jedną rzecz, dlatego że ostatnio sobie tak patrzyłem i tak powiedzmy obliczałem, chociaż to jest złe słowo, czy będę miał w ogóle czas na nagrywanie tak w tygodniu z lekcjami i jeszcze z nauką i tak dalej. I wychodzi na to, kurde, że średnio, więc albo będę nagrywać odcinki w weekend, na przykład tam 3 na tydzień i będę je w weekend montować. Ogólnie to też poza odcinkami w weekend chciałbym właśnie, poza tym, że będę je nagrywać w weekend, to chciałbym też robić live'y tak w sobotę albo w niedzielę, albo i w sobotę i w niedzielę, a w inne dni tygodnia właśnie wrzucać wam odcinki. Jeśli chodzi o przeglądy snapshotów, jak tylko takie się pokażą, właśnie te oficjalne dla Minecraft 1, tak już miałem mówić 19, 1.18, jak tylko wyjdą te oficjalne snapshoty, to oczywiście przegląd standardowo kilka godzin po wyjściu snapshota pojawi się na kanale, więc jak jeszcze nie subskrybujecie, a zastanawiacie się, czy subskrybować, To myślę, że warto, że nie pożałujecie. No a my teraz wchodzimy sobie po tej długiej pogadance do Netheru. I co nas czeka w Nether? Nowe bloki. A co to jest? Wygląda kozacko. Tam mamy Soul Sand Valley, okej. Wygląda kozak. Co to jest? Co to robi? No dobra, już wiem, że to dodaje mod Biomes of Plenty, więc miałem rację na wstępie. Tylko nic się chyba nie da z tego zrobić. Ogólnie blok jest piękny, jednak jakby się coś dało z niego robić. I kurde, w ogóle patrzcie, jakie to jest genialne. To akurat widziałem chyba wcześniej gdzieś. Może nawet jak latałem sobie gdzieś na świecie, jak przygotowywałem mody właśnie pod tę serię? No coś pięknego, no proste, a ładne. O i twierdzę mamy i to jak blisko, myślałem, że będę musiał tam iść. Tu jest jakaś twierdza i... O nie, co to jest? Ty, panie, idź mi z tym. Do widzenia. Uuu. Jakieś Nidmatre coś tam. Co to znaczy? Nie wiem. Ale wy doskonale wiecie, że ja angielskiego nie ogarniam, jednak myślę, że się go nauczę i będę mógł dla was na przykład Minecon tłumaczyć za kilka lat. No to jest takie moje marzenie. I myślę, że będę robić też wszystko, żeby to zrealizować. Szczególnie, że angielski się przyda i w życiu, i w przyszłym zawodzie, i w ogóle. No więc nie ukrywam, że trzeba się będzie tego nauczyć, chociaż mi się kompletnie nie chce. No ale tak z drugiej strony fajnie by było jednak umieć parę rzeczy tam po angielsku. Chociaż na pewno nie takie rzeczy jak ten flash czy coś innego, dlatego że to są nazwy, których na co dzień chyba w angielskim się nie używa, dlatego tym bardziej bym nie wiedział, co to takiego jest. I achievement pad za wejście do fortecy, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. I co mamy w tej fortecy? No przydałoby się blaze na pewno. O, i mamy te ważki śmieszne. Tylko co to robi w ogóle? Co to jest? O, z tego coś dropi. Ty, daj mi to. Crimson Moss Larva. W ogóle wybaczcie za chrypkę, nie wiem czemu mnie tak naszło. Jest aktualnie godzina 21:30. Za chwilę będzie hehe 2137. Ale nie wiem, coś mam jakby strasznie zachrypnięty głos. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ostatnio nawet tak dużo live'ów nie robiłem. Dziwne. Uuu, i mamy pierwszy Blaze Rod. No dobra, mamy dwa Blaze Rody. I tam będzie jeszcze jeden. Naprawdę, z takimi pistoletami to szybko idzie zdobywanie tych Blaze Rodów. No bo one są jakoś tam mimo wszystko lepsze. Dobra. Uuu, jeszcze kolejny achievement pad. No i się zapaliłem. Czekaj, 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 że jedz, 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 jedz. Nie panikuj, nie panikuj, nie panikuj, Mike. Panika to najgorsze, co można robić w każdej możliwej sytuacji. W ogóle wspomniałem przed chwilą o godzinie 2137. Jest naprawdę ogromna szansa, że pojawi się snapshot właśnie o takich numerkach, no. Byłoby świetnie i naprawdę polska społeczność by się tak tym jarała, a inni by nie wiedzieli dosłownie, o co chodzi, więc takie XD by było. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W każdym razie jest naprawdę ogromna szansa, bo bodajże, jak dobrze widzę, jak dobrze wiem w sumie, to 15 września jakby wyszedł snapshot i w ogóle w tygodniu, znaczy raczej 15 września, bo to by była środa, i ogólnie w tygodniu od 13 do 19, wtedy mielibyśmy naprawdę ogromną szansę, jakby wyszedł taki snapshot, znaczy byłoby wręcz 100% szansy, że będzie on się nazywał 2137.
Więc może być ciekawie. Dobra, klikamy X i wkładamy węgiel do helikoptera. Proszę bardzo, ale nie shiftem. Shift to jest najgorsze, co można robić, pamiętajcie. W helikopterze tylko trzeba kliknąć S albo spację, albo w prawo, albo w lewo. Nigdy nie klikajcie shifta, nie polecam. Ty, co to są za ten? Ty, to mnie rzuca, ej. Widzieliście to? Aż tu zlądujemy, czekajcie, mogę tu bezpiecznie wylądować? Ale to jest dziwne, chwila, chwila, moment, ej, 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 ej. Ojeny. I są jeszcze małe sztuki chyba tego, co nie? Ale dziwne. O, tam to stoi. To wygląda jak taki strideropodobny mob. Weź się odwróć. Tak, to jest chyba taki strider. Ale dziwny. No dobra, dziwnie wygląda ten nowy mob, ale jest. Mamy bastion, ale to jest chyba średnio interesująca mnie struktura. No bo teoretycznie nic z modów chyba nowego w nim nie znajdziemy. Tutaj jest ruinka portalu i jest pełno tego nowego czegoś. Mhm. Orzesz ty! Ląduj, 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 ląduj. Widzieliście go? Skubany. Ten się sfokusował na mnie. Co on robi? Nie wiem, to jest krew? Bloodsack. Ciekawie. Z Netheru mamy takie bloki jak... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Takie coś to jest chyba akurat z 1.16 albo to, Trapped, a tu jest krackę. To jest 1.16 jeszcze. To też, to też, to też, to też, to też, to też. Mamy kryształy jakieś netherowe. To by się przydało znaleźć. I ewentualnie wrzucimy tu sobie jeszcze moda jakiegoś fajnego dla Nether, chociaż to już pewnie nie dzisiaj. Ale kurde, mało tego jest, te kryształy bym znalazł. Coś się da z tego zrobić? Chyba też nic. Jeny, trochę słabo, chociaż z tego co się orientuję, czekajcie, sprawdzę. Czy są tu jakieś bloki poza tymi, które... Znaczy poza tymi, które widziałem, które pasują faktycznie do Netheru, czy nie? Uuu. Gdzie to się znajduje? Wychodzi na to, że musiałbym znaleźć jakąś strukturę, jakiegoś dungeona, w którym by właśnie to występowało. To akurat bardzo bym chciał. Toster! To jest toster, toż to mój dawny sprzęt, na którym kiedyś robiłem filmy. Dosłownie. Coś jeszcze mamy? Stąd chyba nic. Przydałoby się właśnie znaleźć tę strukturę. Dlatego pozwólcie, że sobie wyjdę na chwilę z tego świata i sprawdzę, czy te struktury po prostu się generują, bo nie opłaca mi się szukać czegoś, co nie występuje albo jest jakoś popierniczone czy coś. Po prostu sprawdzimy, czy to działa. A jak to nie działa, no to chyba trudno. Powiem wam, że mimo wszystko naprawdę lubię tę serię, dlatego że poznaję w niej tego Minecrafta od początku. No i jest to w pewien sposób takie przyjemne poznawać jakby grę od samego tutaj. Właśnie, o, mamy te kryształy, ale tam nie będę szedł, chociaż to wygląda tak zarąbiście, to trzeba będzie znaleźć. Już sobie trochę zaspoilerowałem, tylko czy mamy tutaj właśnie taką strukturkę, która nazywa się End Ruins, to było Salt Princeton może. Mamy coś takiego, 3000 bloków stąd.
Uuu. Groźnie to wygląda. I tutaj jeszcze są te netherowe te. Jest więcej tych netherowych biomów. Okej, rozumiem. Fajno. Kurde, jaki fajny ten. Tu jest klimat taki zielony. Jeny kozak, dobra. Wiem, że jest trochę rzeczy i można to sobie poeksplorować, więc wbijamy podobnie na ten save i będziemy sobie zwiedzać. Może coś znajdziemy, może nie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym razie przydałoby się zapisać tu kordy gdzieś portalu, dlatego że jak się zgubię. Jeny, znowu? Nie! No i drzew ciul. Okej, żyje. To też żyje. Za dużo tu jest tych komarów. Autentycznie za dużo. No idź stąd. Jeny. No idźże stąd. Masz. Tragedia, ludzie. Tragedia. Tam jest kolejny dziad. A nażryj się. O, dobra. O, mamy nową strukturę, ludzie, patrzcie. Ciekawe, co to będzie. Dobra, lądujemy tutaj. Spoko, ale szybko ją znalazłem, naprawdę. Od ostatniego cięcia minęło dosłownie kilka sekund. Dobra, przesadziłem. Tam byłem chyba, tam za tym bastionem. Tam, tam, tam. Ojeny. Idźże gasteł. Nie macie? Fajno. Te pistolety naprawdę, może według z was są zbyt takie, powiedzmy, OP, ale dla mnie wydają się naprawdę, naprawdę świetnie, bo ja jestem świetne, bo ja jestem tu naprawdę słabo uzbrojony. Gram tutaj tylko dlatego, żeby poznać te wszystkie nowe rzeczy. No i teoretycznie, żeby przeżyć jakoś tutaj, powiedzmy, przygodę w oczekiwaniu właśnie na snapshoty. Jeszcze dla 1.18 to oficjalne, bo jak one wyjdą, to wtedy będzie więcej singla, ale modne przygody też będą, to wam mogę obiecać. Kurde, to naprawdę jest piękne. To są takie bloki, takie jeny, no, kozak. Idziemy eksplorować w takim razie. Jeny, toż to ten mob, to jest ten legendarny, jak on się nazywał? Hovering Inferno? Kurde, chyba tak. To jest ten legendarny mob, który mógł zostać właśnie wybrany na Mineconie. Tak, dobrze mówię? Dobrze mówię, na Mineconie. A to co to jest? Ja cię kręcę. Jakie fajowe, ty. Podoba mi się. W każdym razie, o właśnie, to jest ten mob. To mi coś robi? Ale mi krzywdę zrobił. <laughs> To nie tak miało wyglądać, ludzie. Wybaczcie, po prostu chciałem sprawdzić, czy mnie jakoś uderzy. No i uderzył. Za mocno. Te itemki tam nie znikną, więc oto jestem bezpieczny, tylko muszę się jakoś tam dostać, tylko do tego by się przydało oczywiście trochę węgla. Przydałoby się również trochę drewna, żeby sobie oczywiście skraftować tutaj helikopter. Teraz szybko węgiel i spadamy tam. No mam nadzieję, że te itemki uda mi się odzyskać, przynajmniej w jakiejś tam części. No bo szkoda by było je stracić, szczególnie te pistolety już. Resztę mogę olać, ale pistolety są naprawdę fajne. No i ten toporek zielony, który wypadł z tego szkieleta. Dobra, nieważne, szybko ten węgiel znajdę. No i lecimy za chwilę właśnie po te nasze itemki. O, jeszcze diamenty przy okazji znalazłem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Więcej tutaj kobla potrzebuję. Wystarczy, wystarczy.
I mamy jedną, drugą, trzecią sztukę i to tyle. Czekajcie, jedna chyba wpadła do lawy. A nie, tu jest. Dobra, spoko, spoko, spoko. Czy coś tutaj jeszcze mamy? Wiem, że węgiel jest, ale to węgla aż tyle chyba nie będę potrzebować. Mam przynajmniej taką nadzieję. 18 sztuk jak najbardziej wystarczy. No i wracamy po tej temy. Mam nadzieję, że one tam będą i mam nadzieję, że znowu nie zabije mnie ten śmiercionośny mob, czyli właśnie Hovering Inferno. Tak on się chyba nazywał. Chociaż ręki sobie uciąć nie dam. Najwyżej możecie mnie poprawić w komentarzu. Wtedy jeszcze w Minecrafta nie grałem, bo ja zaczynałem grę w... Dobra, inaczej. Wtedy jeszcze nie mogłem, nie głosowałem na Mineconie, więc nie wiem, jak to wszystko wyglądało, nie wiem, jak to wszystko właśnie, jakie były te moby, jakie były ich mechaniki, chociaż chyba ich mechanik nie dostaliśmy chyba, z tego co się orientuję, nie wiem. W każdym razie wtedy w Minecrafta grałem chyba już, ale jeszcze nie oglądałem wtedy ani Mineconu, ani nie interesowałem się aktualizacjami. Dopiero jak 1.13 wyszło, to tak na porządnie zacząłem poznawać właśnie Minecrafta, no i te wszystkie inne tam Minecraftowe aktualizacje. Nawet nie musiałem długo szukać i daleko lecieć, więc chyba fajnie się tak stanęło, jak się stanęło. Dobra, czas lądować. Musi być szybka akcja, szybka akcja, szybka akcja. Wszystkie itemy. Dobra, nie zbiorę wszystkich za jednym zamachem. Już się przyczepił. Help, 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 help. Żreć paprykę. I wbijemy się tam jeszcze raz w takim razie. Dobra, to wywalę, to wywalę. Jeny, już nie wiem, co wywalić, a co nie wywalić. Czekajcie, tym go zabiję albo tym. Dobra, spoko. Zbroja, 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 która i tak mi nic nie da. Ujeny! Dobra, żyję. <laughs> Jeszcze żyję, spoko. Klata i jeszcze spodenki. Dobra, tu mamy spodenki. Tu są chyba jakieś ich spawnery, bo to niemożliwe, żeby tak dużo ich tu było. Jaki fajny bloczek, ty. Ja go chcę. Ujeny, uciekaj. Dziadu, jeden, ty. Skończony. O kurde. Yikes. Co tu się dzieje, ty? Ej, to miał być totalnie taki spokojny w miarę odcinek. To jest wielka wojna o przetrwanie, ty. Jeszcze tam jest jeden dziad. Ja cię kręcę, nie wierzę. Nie wierzę, po prostu w to nie wierzę, no. Nie może być. I jak ja tam teraz dotrę? To mam, ale to mi chyba nic nie da. Chyba że tam są te. Tak, są te, o te. Trochę węgla nawet by było. Więc chyba dobrze. Może jakoś dolecimy na tej kapce tego węgla, bo tam nie ma w sumie dużo tego... Czekajcie, chyba że mogę tu drewno wrzucić. Fajnie by było. Tak, mogę, dobra, fajno. No to w takim razie tej temki tam chyba uratuję, ale uratuję je i uciekam stamtąd, bo tam się kurde nie da przeżyć. O jeny, wy się pewnie cały czas siedzicie i śmiejecie, a ja tu się trochę denerwuję, bo nie ukrywam, że trochę emocje są.
A few moments later.
No nie wierzę, no idźże stąd. Głupie dziady.
Mordę jeża.
5 minutes later.
O nie, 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 nie.
1 hour later.
Wiele itemków poszło się niestety pierdzielić, bez których sobie nie dam rady. Oczywiście mowa tutaj na przykład o pistoletach, chociaż akurat jeśli chodzi o pistolety, to jest szansa, że jakiś tutaj jeszcze został gdzieś. Taktycznie skitrany. Chociaż mówię, jest taka szansa. Ale wcale nie musi tak być. Dobra, jeny, wycofać się. Wycofać się gdzieś tutaj w bezpieczne miejsce. Jest jeden, dobra. I mam 10 naboi. Więcej, nie, 26, okej. Dobra, jeszcze nie ma tragedii, ludzie, jeszcze nie ma tragedii. Papryka mam? Mam. Oj, chyba właśnie strzeliłem z tego pistoletu. Nie wiem, ile ich tu jest, ale naprawdę jest przerąbane, ludzie, przerąbane. W tej strukturze. Wypad, do widzenia. O, czaszkę dropnął. Fajno, będzie na Withera. <laughs> Jeden, do widzenia. Dziadu jeden, do widzenia. Okej, do widzenia. Jeny, to oni tu mają spawnery jak nic. Gdzie to jest? Jeny, do widzenia. Poszedł. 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 Dziad. Poszedł. Jeny, poszedł. Szok. Szok, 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 szok. Do widzenia. Do widzenia. O, ho, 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 ho. Już wiem, że nie lubię tej struktury. Bardzo nie lubię. O nie, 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 nie. Odwrót taktyczny. Mordeczkę. Kopany. Poszedł. Ej. Poszedł, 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 pasz won. Żyję. Jeszcze żyję. Odzyskałem helikopter? Mam helikopter. No to jak mam helikopter, to w sumie mam tam więcej chyba naboi nawet. Czekaj, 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 czekaj. Już sprawdzę, bo wtedy mógłbym się jakoś obronić przed tym niebezpiecznym mobem. Jakoś próbować podbić tę twierdzę. Ale czekajcie, co się robi w ogóle z tego, czyli Blaze Armor Scrap? Co z tego można zrobić? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Blaze... Aha, to się łączy z tymi, takie fajne budki masz. No, ja to chcę. Dobra, chwila, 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 moment. Najważniejsze, że ten helikopter mam tutaj. I teraz chyba E. Tak, mamy jeszcze trochę naboi. Fajno, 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 kozak. To wezmę do walki wręcz, chociaż pewnie tak owa na nic by się nie zdała. Bo ten głupi dziad niestety ma mnie na hita. Do widzenia. No jak będę pudłować, to to mi nie wystarczy. Do widzenia. Chyba że on ma, znaczy jak wspomniałem, one mają tu tego respa, więc znaczy respa. Oj, wiecie, o co mi chodzi.
Ach. Jeny, ale dobrze było, już jest dobrze, naprawdę. Jeny, ja się mogłem od razu wycofać, no nie pomyślałem. Dobra, i tak już nie jest źle, i tak już nie jest źle. Także nie jest źle, jest tylko tragicznie. Nie mam patyków, nie mam tego fajnego piecyka do samolotu. O jeny, to jest chyba najgorszy odcinek z modów, jaki nagrywałem w sumie od pierwszego odcinka. Dziewiąty, najgorszy. Okej, wiem co zrobię, wiem co zrobię. Skraftuję sobie po prostu nowy pistolet. Do tego amunicji mam od zapierdzielenia jeszcze więcej. Zrobimy sobie na szybko też tutaj... To sobie przepalimy. Bo potrzebuję chyba 5 sztuk i jeszcze... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze raz, żeby to przepalić później. To z tego sobie ogarniemy ten fajny piecyk. Czekajcie, dokładnie ten. Potrzebuję tutaj jeszcze chyba 6 złota. To też mam. No dobra, mam chyba wszystko i teraz może się to teoretycznie udać. Chociaż wezmę sobie jeszcze paprykę w razie czego. Jeny, ich mam chyba już coraz, coraz mniej, no niestety. I jeszcze bym sobie mógł skraftować tarczę. W sumie tarcza może się przydać. Taki młot chyba nie będzie konieczny. Coś jeszcze? Czekajcie, myślę, myślę, myślę. Tarcza. Dobra, niech będzie tarcza. I ewentualnie jakieś tam części seta, bo żelaza mam ogrom, to na to narzekał nie będę. Ogólnie też wiem, że mogę brzmieć, jakby mi się, nie wiem, nie chciało nagrywać, czy chciałbym zaraz usunąć tę serię, ale to by było chyba głupie, a poza tym raczej bym tak nie zrobił, bo mimo wszystko jakoś tak w pewnym sensie, powiedzmy, przywiązałem się do tego świata, podobnie jak do singla, oczywiście mówię tylko w pewnym sensie, więc jakby coś się z nim stało, to pewnie bym nie płakał, tak całkiem przypadkowo na przykład może się usunąć, czy coś się może tam wydarzyć. Nie no, oczywiście ja to robię. Jesteśmy już w Netherze i ten. I lecimy po moje itemy. Ostatnia misja ratunkowa chyba. Bieramy to, co mogę wziąć. Uciekamy. Kurde, ale tu tych zielonych bloków jest. No i niestety te dziady cały czas tu latają. Utrudnia to życie bardzo. O nie! Idź! No i tak oto itemy na bardzo fajną zbroję, czyli te zielone rudy. No niestety przepadły. Sprawdziłem tutaj teren i ich tu nie ma, poza tym zginąłem w tym miejscu, więc...
No dobra, mamy swoje itemki, mamy helikopter, więc uciekamy stąd z tej owianej w sumie już złą sławą struktury, chociaż tam jest jeszcze jeden blok, ale nie będę się dla niego narażał. Na przyszłość będę wiedział, że żeby siąść helikopterem na tym najwyższym punkcie właśnie tej struktury, no i tam właśnie sobie te bloki po prostu wykopać. No ale człowiek uczy się na błędach, to myślę doskonale wiecie, także wsiadamy w helikopter i lecimy w dalszą przygodę po Netherze. Naprawdę nie wiem, jakim prawem tyle można razy zginąć. I jeszcze mi się chce grać? No dziwne to jest, bardzo dziwne, ale myślę, że są takie osoby, które po tylu śmierciach stwierdziłyby, że dobra, usuwam save i zakładam następny. No moim zdaniem jest to trochę bez sensu, no ale niech każdy sobie oczywiście gra jak chce. Dam radę tu gdzieś posadzić helikopter, żeby móc bezpiecznie gdzieś przejść? Możliwe, że dam radę. O, jakie fajowe. Da się to zabić? Da się to zabić. Chyba znaleźliśmy kolejny nowy biom, który jest taki, kurde, trochę mroczny. Nie wiem, czy jak tu nie wyląduję, to coś mi się nie stanie. Obok tego jest bastion, który mnie interesuje. I co mamy na tym nowym biomie? W sumie jest on chyba ze wszystkich starych bloków, które w Minecrafcie już mamy. Czyli właściwie z Blackstone'a, tak? To jest Blackstone dokładnie. Z Blackstone'a, z obsydianu i płaczącego obsydianu. I mamy tu również te dziwne strideropodobne moby, które już wcześniej mogliście zobaczyć. Jest sens tutaj lądować? Chyba nie, lecimy dalej. Uuu, i achievement wpadł taki fajny, no fajnie, fajnie, fajnie. I mamy nowy ten biom. W odpowiednim momencie się do was odezwałem. Już się nieraz tak zdarzało, że coś mówiłem i nagle, o, coś jest nowego, fajnie. I myślę, że jak tutaj zląduję, to mnie zaraz coś nie zje, bo by było trochę smuteczek by był. W razie czego mam pistolety. O jeny, odejdź. Dobra, żyję. W razie czego mam pistolety. Fajna atmosfera tu jest na tym biomie, to też mogliście widzieć, bo to akurat widziałem wtedy, kiedy sprawdzałem, jeny znowu rymuję. <laughs> To akurat widziałem właśnie wczoraj, dla mnie wczoraj, dla was to było jakieś przed chwilą, jak sprawdzałem, czy opłaca się eksplorować ten nether dla nowych struktur. No i okazało się, że tak. I mamy tutaj jakieś bramble, tak, to są bramble, dobrze mówię. Jakąś tutaj nową roślinność, której nie mogę zebrać i to kuje chyba, co nie? Tak, kuje, okej. I tutaj jakieś te nowe liście i nawet nowy ten. Nowe drewno jest, no ciekawe jak ono wygląda. Podejrzewam, że będzie takie szarawe, no taki ciemnoszary kolor. Gdzieś to wykorzystam? Myślę, że na pewno tak, ale gdzie to jeszcze nie wiem. Także taki biom prosty, a ładny, chociaż brakuje tu jakichś mobów, które chciałbym nie zabić. A poza tym, no to jest chyba wszystko tutaj, jak widzicie, fajnie ogarnięte. No te takie fajne tutaj, powiedzmy, kolce fajnie wyglądają. O!
O, to jest fajne. To nie świeci niestety na Optifine, chociaż... Weźmy to. Nie, to chyba nie świeci, albo... Delikatnie świeci, okej. Delikatnie świeci. Warto wiedzieć, coś z tego mogę zrobić. Tam w ogóle siedzą te dziwne moby, takie sępopodobne. Chwilka, czy coś z tego mogę zrobić? Okej, to się nazywa Blue Burning Blue coś tam, okej. Po prostu początek. O, hamburgera możemy zrobić, ty. Nic z tego się nie da zrobić? Mech, poza tym pomarańczowym tym. I hamburgera możemy zrobić. Z kangura? Serio? Zrobimy to sobie kiedyś, bo kangury gdzieś tutaj widziałem. Znaczy, nie w Netherze, w normalnym świecie, ale widziałem. O, ludziska, mamy nową strukturę. I jak szybko w niej zginę? Oto jest pytanie. Co my tu mamy? Ej, chyba nie widzę tutaj nic, więc teoretycznie można by było tu spróbować wylecieć. Poczekaj, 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 poczekaj. Poczekaj, uj, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Dobra, kapkę do góry. Co tutaj mamy? To są bloki jakichś pułapek chyba. Bo jak się na nich stanie, to się podpala. Wiem, bo widziałem w tamtej strukturze. Brodawki mamy, fajnie, weźmiemy sobie je. Fajnie, fajnie, brodawek nigdy za wiele. W ogóle chyba to są pierwsze brodawki. No i te